W tym roku społeczność Politechniki Łódzkiej stoi przed ważnym wyborem. Mowa oczywiście o wyborze rektora uczelni na kadencję 2024-2028. Pierwszy etap, czyli etap zgłoszeń kandydatów na to stanowisko, już za nami. Uczelniana Komisja Wyborcza po oficjalnym otwarciu kopert i sprawdzeniu ważności zgłoszeń ogłosiła nazwisko kandydata.
Literalnie zgłoszeń, a właściwie kopert z nazwiskiem czy nazwiskami ewentualnie kandydata lub kandydatów było 11. I wszystkie koperty zawierały jedno nazwisko, jeżeli chodzi o formalne zgłoszenie. Tym kandydatem jest urzędujący obecnie rektor, jego magnificencja, pan profesor, doktor habilitowany inżynier Krzysztof Jóźwik. Także tutaj była, no powiedziałbym, że pełna jednomyślność.
Zanim jednak elektorzy oddadzą swoje głosy w wyborach, kandydatura musi zostać jeszcze zaopiniowana przez Senat i Radę Uczelni.
W tej chwili my prześlemy do Senatu informację, kto został zgłoszony, a Senat dokona oceny merytorycznej, czyli wyda opinię, czy ta osoba, ten kandydat spełnia warunki co do możliwości zarządzania tak dużą grupą ludzi. Rada uczelni, biorąc pod uwagę wszystkie pozostałe okoliczności, wskazuje kandydata i od tego momentu można powiedzieć, że to jest oficjalny kandydat, który będzie ewentualnie, oczywiście jak zawsze w takich przypadkach, wybrany na zebraniu wyborczym.
Wybór rektora Politechniki Łódzkiej na kadencję 2024-2028 odbędzie się 25 kwietnia. Wyboru dokona uczelniane kolegium elektorów, składające się ze 111 osób, reprezentujących wszystkie grupy społeczności akademickiej naszej uczelni.